Cześć, dzień dobry, witam Was. Z tej strony Justyna z kanału Pani od Tarota. Jest mi niezmiernie miło, że spotykamy się na kolejnej prognozie, tym razem na styczeń dwa tysiące dwudziesty czwartego. Dziękuję Wam też za wszystkie Wasze suby, lajki, komentarze i wiadomości prywatne. Jest mi niezmiernie miło, kiedy widzę Waszą aktywność tutaj. Kochani, w styczniu robimy prognozę tradycyjnie dwoma taliami. Pierwszą sprawdzamy ogólną energetykę, czyli takie wydarzenia w tym miesiącu, które mogą pracować gdzieś w tle. Drugą talią sprawdzamy natomiast poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. I standardowo pamiętajcie proszę, że to są prognozy ogólne, dopasowane do Waszego znaku solarnego. Weźcie z nich to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie to, co z Wami zupełnie nie rezonuje. Natomiast jeżeli kogoś woła prognoza indywidualna, czy macie pytania do moich kart, to zapraszam do kontaktu mailowego albo poprzez Instagrama. Oba namiary są w opisie tego wideo. Tymczasem zapraszam już na prognozę poszczególne znaki zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych skorpionów. Dobrze, kochani, to spójrzmy na tą ogólną energetykę dla naszych astrologicznych skorpionów na styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dziesiątka buław, siła, paź mieczy, umiarkowanie. Mam takie poczucie, że najtrudniejszy dla skorpionów może być początek miesiąca i tutaj karty przestrzegają przed robieniem rzeczy na siłę, przed przymuszaniem się, ale też przed jakimś przedźwiganiem się. I druga część miesiąca może być tutaj charakteryzowana przez jakieś plotki, niepotwierdzone informacje. Ale kochani, spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. W pierwszym tygodniu stycznia mamy dziesiątkę buław i standardowo ta karta wnosi, że tutaj możecie mieć takie po-, poczucie ciężkości, dociążenia, być może takie poczucie, że ta rzeczywistość, ta materia w jakiś sposób stawia opór, że jest ciężko i to się może różnie materializować. Być może będziecie mieli dużo rzeczy w kalendarzu, być może to będą zadania, które w jakiś sposób drenują Was z energii, są umęczliwe, a być może też dla części skorpionów zrealizuje się taki scenariusz, że tak jak na karcie będziecie dosłownie coś przenosić z miejsca na miejsce, biegać z jakimiś tobołkami po mieście, czy to w ramach przeprowadzki, czy sprzątania pokoju, czy być może przestawiania pudeł do garażu. Natomiast tutaj, szczególnie przy noszeniu tych pudeł, karty bardzo mocno podkreślają, że warto uważać na kręgosłup. Być może warto zrobić parę kursów więcej, żeby się nie przedźwigać. Tradycyjnie też radą z tej dziesiątki buław jest to, żeby priorytetyzować zadania, sprawdzać, czy wszystko musi być zrobione w tym samym czasie, a jeżeli tak, to być może szukać pomocników, czyli osób, którym też możecie coś zdelegować, z którymi możecie się jakimiś zadaniami podzielić. I też mam takie poczucie, że tutaj w tej pierwszej połowie miesiąca ważną informacją od kart jest to, żeby nie robić rzeczy na siłę, że drogi Skorpionie, jeżeli Ty czujesz jakiś wewnętrzny opór do pewnych działań, to też się do nich nie zmuszaj, bo to się odbije na Tobie i na Twoim bezpośrednim otoczeniu prędzej czy później. Natomiast ta karta może też wnosić, że tutaj właśnie mogą się pojawiać jakieś też naciski, być może w środowisku zawodowym, jakaś presja i też, kochani, gdybyście to Wy byli zwierzchnikami, to zwracajcie szczególną uwagę w tej pierwszej połowie stycznia na swoje tendencje właśnie do takiego dokręcania śruby, bo coś takiego też jest tutaj zarysowane. I w drugim tygodniu stycznia mamy kartę siły i dla mnie ta karta wnosi, że nawet jeżeli ten początek stycznia będzie pod górkę, to Skorpiony mają wszelkie zasoby, wszelkie doświadczenie, żeby sobie z tym poradzić i to w całkiem dobrym stylu. Bo karta siły wnosi, że już, kochani, z niejednego pieca chleb jedliście, że macie bogactwo doświadczeń, które są zintegrowane, że macie narzędzia, żeby sobie w różnych sytuacjach, nawet tych trudnych, poradzić. Natomiast być może Wasz sposób działania będzie na dłuższą metę budził plotki, ale w tej karcie siły też możecie sobie zbyt wiele z tego nie robić. To, o co prosi siła, to też to, żeby właśnie wykonywać działania przede wszystkim w zgodzie ze sobą i ze swoimi wartościami i się tutaj jakoś nie naginać. Przesłaniem z tego drugiego tygodnia jest właśnie to, że drogi Skorpionie, poradzisz sobie, masz wszelkie narzędzia, żeby poradzić sobie nawet w trudniejszych sytuacjach kryzysu, które być może się w jakiś sposób pojawią, zamanifestują. Dla części osób też w tym drugim tygodniu mogą wybijać kobiety spod znaku lwa, być może jakieś osoby bardziej doświadczone, które też będą dla Was inspiracją do tego, żeby się od nich uczyć. I też tematy zdobywania wiedzy, pogłębiania doświadczeń są bardzo podkreślone w drugiej połowie stycznia. Być może w tym trzecim tygodniu, kochani, będziecie mieli taki szczególny pociąg do tego, żeby zapisywać się na jakieś kursy, do szkolenia, rozpoczynać jakąś nową naukę. To się też może manifestować poprzez posłuchanie jakiegoś audiobooka, przeczytanie książki. Tu jest karta szkoleń i douczania.
Natomiast w tym trzecim tygodniu może być też tak, że pojawią się jakieś plotki. Czy to Wy będziecie przedmiotem plotek, czy te plotki do Was dojdą, to mogą być jakieś pogłoski, które będą gdzieś w otoczeniu wygenerowane. Natomiast w tej karcie, szczególnie zestawionej z kartą umiarkowania, ważne jest to, kochani, żebyście Wy mądrze, racjonalnie gospodarowali swoją energią. Być może też dzięki odpowiedzeniu sobie na pytanie, czy ja chcę się angażować w tą słowną wymianę, w tą słowną gównoburzę, która nic na dłuższą metę nie wniesie do mojego życia. To też mogą być wszelkie właśnie gównoburze w komentarzach, w internecie, na jakichś portalach, które śledzicie. To jest właśnie taka energia pewnego chaosu informacyjnego, tego, że nie wszystko jest jasne, natomiast tych informacji jest dużo i one bardzo łatwo mogą prowadzić do jakiegoś przebodźcowania. Więc drogi Skorpionie, gdyby Ciebie też kusiło do tego, żeby wejść w jakąś taką wymianę słowną, z kimś się posprzeczać, ale też w taki sposób, który niewiele wnosi, to tutaj w tej karcie karty tego po prostu nie polecają, bo to jest bardzo drenujące, ale niezbyt wiele popycha akcję do przodu. Jeżeli mielibyście podejmować jakieś decyzje w tym trzecim tygodniu stycznia, to warto szukać informacji u źródła. Możliwe jest też, że dotrze do Was jakiś marketing szeptany, warto też uważać na struny głosowe. Ponadto jakoś też szczególnie dla skorpionów, które mają dzieci, mogą w tej drugiej połowie stycznia wybijać tematy związane z dziećmi, z edukacją. Być może też Wasze dzieciaki będą wyjątkowo jakoś rozgadane w tym trzecim tygodniu. Tak się to dla Was rysuje i w czwartym tygodniu mamy kartę umiarkowania. I tutaj to umiarkowanie to jest taka karta, która przedłuża stan poprzedni, więc drogi Skorpionie, jeżeli Ty lubisz taką energię, tego, że są ploteczki, że tutaj co chwila jest jakieś powiadomienie na telefonie, no to ta energia może się utrzymać do końca stycznia. Natomiast jeżeli Ci to nie odpowiada, jeżeli Cię to męczy, jeżeli to nie jest po prostu Twoje, to żeby to zmienić, też potrzebne będzie jakieś takie bardzo świadome działanie po Twojej stronie. Ponadto w tym czwartym tygodniu też warto stawiać na szukanie kompromisów, natomiast kompromisów rozumianych jako godzenie interesów obu stron, jako próba zaspokojenia potrzeb obu stron. To umiarkowanie wnosi taki raczej spokój i prośbę o to, żeby tutaj szukać złotego środka. Natomiast ten czwarty tydzień może być trochę też nudnawy, tutaj zbyt wiele może się nie dziać i być może właśnie z tego powodu część Skorpionów zdecyduje się jednak zaangażować w jakieś ploteczki, natomiast tutaj, kochani, po prostu sprawdzajcie, na ile to jest też spójne z Wami. I też gdybyście czekali na jakieś decyzje, które miałyby zapaść pod koniec stycznia, to tutaj w tej energetyce ogólnej karty raczej nie wnoszą, żeby to pod koniec stycznia się miało zadziać. Tutaj raczej coś się może przeciągać. Tu Nie ma co się spodziewać jakichś przełomów i przełomowych zmian. Tak dla Was, kochani, te karty wyglądają i jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to ja tutaj nie mam propozycji umownych, natomiast mogą się być może pocztą pantoflową zmaterializować jakieś informacje o różnych stanowiskach też dopasowanych do Waszego dotychczasowego doświadczenia zawodowego. Natomiast tak jak mówiłam, w Paziu Mieczy warto tą informację sprawdzać u źródła. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj karty definiują mi tylko osobę w postaci pazia mieczy, czy to mężczyznę, czy kobietę. To są takie osoby, które albo są młodsze wiekiem, albo są po prostu jakoś niedojrzałe energetycznie. To jest taka osoba też, która jest bardzo wygadana, która jest ciekawa świata. Ktoś taki może się, kochani, dla Was materializować. Ponadto dla osób szukających partnerki, karty tutaj podpowiadają, że możliwe jest spotkanie kobiety w typie siły, czyli kobiety takiej już dojrzałej, być może trochę starszej od Was, a być może z bogatym doświadczeniem życiowym, być może też kobiety mającej dziecko. Tak to wygląda w tej energetyce ogólnej i spójrzmy na relacje. Piątka buław, dwójka kielichów, gwiazda. I w relacjach też mamy tą samą dynamikę, że początek miesiąca może być trudniejszy, a potem już mamy zupełnie inne jakości. Te relacje są dużo fajniejsze, cieplejsze, otulające i takie zasilające, kochani. Ale spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. Tutaj te pierwsze dziesięć dni stycznia może dla skorpionów wnosić jakieś konflikty. I kochani, tutaj niezależnie od waszego statusu relacyjnego, czy jesteście w partnerstwach, czy jesteście solo, czy to są relacje przyjacielskie, czy raczej relacje rodzinne, tu może być jakaś napięta atmosfera. I to się różnie może materializować. Być może od słowa do słowa z kimś się pokłócicie, bo wejdziecie już na spotkanie z jakimś napięciem. Być może to druga strona wniesie napięcie, natomiast no, na tej karcie ci panowie nawalają się tymi pałami i ta atmosfera jest rozgrzana, więc warto w tych początkach stycznia uważać, bo też jeżeli wy jesteście dociążeni, macie mniej zasobów, czy właśnie zrobiliście coś wbrew sobie, to też macie dużo wyższy potencjał do jakiegoś odparowania, do wszczęcia konfliktu. Być może też część skorpionów będzie się biła z myślami, będzie się jakoś biła wewnętrznie pod kątem jakichś wspólnych projektów, czy to przyjacielskich, czy rodzinnych. Być może wasza siostra zaproponowała wam wspólny wyjazd z dzieciakami na ferie i wy się też tutaj na przykład bijecie z myślami. I kochani, ja podaję czasem przykłady, natomiast to jest bardziej po to, żebyście mogli zobaczyć dynamikę danej karty, niż po to, żeby trafić, bo to, to się naprawdę różnie może materializować.
Więc w tym początku stycznia, drogi Skorpionie, uważaj na konflikty, a jeżeli czujesz, że nie masz przestrzeni, czy że w tobie się już gotuje, to być może jeżeli jesteś w stanie, to poproś o przerwę, zastopuj daną rozmowę, przełóż, przełóż i odłóż dane spotkanie po to, żeby tutaj jakiegoś konfliktu uniknąć. I ta atmosfera się bardzo zmienia w środkowej części stycznia, gdzie skorpiony mogą spędzać po prostu bardzo dobry czas w relacjach. Taki czas zasilający i taki czas, który może być też w jakiś sposób unikatowy, wyjątkowy. Tu możecie tworzyć naprawdę niezapomniane wspomnienia, czy to z jakichś właśnie wspólnych wyjazdów, wspólnych projektów, przedsięwzięć, czy jakichś nawet większych wydarzeń towarzyskich. W tej środkowej części stycznia możecie stawiać na jakieś bliższe relacje, ale też dla osób, które szukają kogoś do relacji, to jest fenomenalny czas, żeby tutaj chodzić na randki, bo ten potencjał na znalezienie kogoś jest bardzo wysoki. Tutaj warto stawiać na relacje, warto robić rzeczy razem z innymi, warto stawiać na zaufanie, na współpracę, na jakieś wspólne projekty. Ponadto warto też pokazywać swoją prawdziwą stronę, swoją autentyczność, odsłaniać się tutaj. Też właśnie demonstrując po prostu to zaufanie. W tej środkowej części stycznia możliwe są jakieś właśnie takie bardzo karmiące, odżywiające spotkania i też pod koniec stycznia być może część osób będzie brała udział w jakichś większych wydarzeniach towarzyskich, w takich wydarzeniach, gdzie są większe grupy ludzi, to się, kochani, różnie może manifestować. Być może to będzie jakaś impreza firmowa, być może to będzie jakieś wydarzenie okolicznościowe z tłem rodzinnym, być może to będzie koncert, wyjście do teatru czy do filharmonii, albo w ogóle jakaś impreza plenerowa, mimo tego, że jest styczeń, to też pewnie może być lodowisko. Tutaj możecie tworzyć właśnie jakieś niezapomniane wspomnienia, bo w tej karcie gwiazdy my zyskujemy nowe doświadczenia, które w jakiś sposób są unikatowe, są luksusowe, czasami są zapośredniczone przez pieniądze, ale nie zawsze. Więc tutaj całościowo ten czas bardzo fajnie się rysuje dla Was. Natomiast kochani, to co jest ważne, to to, że jeżeli Wy się staracie, pielęgnujecie jakieś relacje, to nie zaprzestawajcie tego działania nawet po usłyszeniu tej prognozy, bo jeżeli zaprzestaniecie danego działania, to też automatycznie zmieniacie schematy działań. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj, tak jak powiedziałam, w środkowej części stycznia jest bardzo fajny czas, żeby wychodzić do ludzi, chodzić na randki, bo tutaj możecie kogoś poznać, to może być powinowactwo serc i dusz. Więc kochani, gdybyście w ogóle bili się z myślami, czy pójść na jakąś randkę, czy pójść na jakąś imprezę, to karty podpowiadają, że tak, że warto i być może będzie konkurencja też do jakichś osób, czy to mężczyzn, czy kobiet na imprezach okolicznościowych, ale macie tam szansę poznać kogoś wyjątkowego, kogoś, z kim bardzo szybko możecie mieć takie poczucie, że ta osoba dosłownie nadaje na tych samych falach co Wy i tutaj możliwe jest tworzenie jakichś wspólnych, niezapomnianych doświadczeń. Więc całościowo naprawdę duży potencjał relacyjny również dla singli szukających partnera, więc kochani, wychodźcie z domu. I spójrzmy na pracę. Paź kielichów, dziewiątka monet, rycerz buław. Patrząc na te karty w obszarze zawodowym dla skorpionów na styczeń, mam takie poczucie, że tutaj są takie dwa główne scenariusze. Po pierwsze, warto pamiętać na początku stycznia, że projekty czy jakieś plany zawodowe, w których będziecie brali udział, mogą jeszcze ulegać zmianie. Tu mogą być jakieś zmiany formy w tych zadaniach zawodowych. I drugi scenariusz jest taki, że być może też w styczniu dowiecie się o zmianie pracy, czy stanowiska, czy zespołu w ramach obecnej firmy przez jakąś osobę, prawdopodobnie kobietę, trochę młodszą od Was, bądź mającą mniejsze kompetencje niż Wy. Taka osoba może się jakoś wytransferowywać z obecnego układu zawodowego. Ale, kochani, spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. Ten początek stycznia może być taki trochę niedookreślony. Tu nie wszystko może być jasne, natomiast obietnice mogą być całkiem spore. Ta karta Pazia Kielichów zachęca, żeby korzystać z intuicji, natomiast nie być naiwnym i mieć właśnie z tyłu głowy ten scenariusz, że nawet jakieś bardzo fajne perspektywy mogą jeszcze w tym obszarze zawodowym ulec zmianie i prawdopodobnie ta sytuacja już pod koniec stycznia będzie się tu klarować. Ponadto też, drogi Skorpionie, warto, abyś sprawdzał, czy są takie obszary w życiu zawodowym, w którym, w których Twoje kompleksy jakoś wpływają na to Twoje życie zawodowe, bo też o tym może mówić karta Pazia Kielichów i też dla części osób możliwy jest taki scenariusz, że z początkiem stycznia dołączy do Was jakaś osoba, którą albo Wy uznacie za niedojrzałą, albo która może mieć po prostu mniej doświadczenia, mniej kompetencji, czy właśnie będzie po prostu też młodsza. Ktoś taki może do Was dołączać, natomiast to jest taka osoba bardzo życzliwa, ale która właśnie może mieć mało doświadczenia zawodowego, w związku z czym też przy współpracy z taką osobą warto sprawdzać, na ile to, co ona obiecuje, jest faktycznie do zrobienia, weryfikując to poprzez pryzmat swoich doświadczeń.
I Wy, kochani, też możecie jakoś w środkowej części stycznia zostać tutaj w obszarze zawodowym docenieni. Może Wam też wybijać postać kobiety, która, jako, która z Wami współpracuje. Tutaj może się pojawiać ta informacja o zmianie zatrudnienia przez taką osobę. Ponadto też różne osoby mogą do Was zwracać po to, żeby skorzystać z Waszej wiedzy specjalistycznej, z Waszego doświadczenia, bo w tej dziewiątce monet Wy też jesteście pokazani jako już osoby, które sobie wypracowały pozycję, są na jakimś niezależnym stanowisku i cieszą się pewną renomą w tym środowisku zawodowym. I pod koniec stycznia możliwe są roszady i to się znowu różnie może materializować przez to, że właśnie ktoś będzie zmieniał firmę, przez to, że zmieni się forma jakichś projektów, ale być może też Ty, drogi Skorpionie, postanowisz się z jakichś sytuacji zawodowych czy projektów wytransferować i tak samo to u Ciebie może być taka chęć zmiany pracy, zmiany projektu, zmiany zespołu, czy nawet zmiany stanowiska. Ponadto dla części osób też możliwa jest spora zwyżka energetyczna w tym obszarze zawodowym pod koniec stycznia. Możliwe też jest, że będzie Wam wybijała postać jakiegoś mężczyzny w typie rycerza buław, czyli takiej osoby trochę narwanej, natomiast chaotycznej. Tutaj sporo się w tym życiu zawodowym może dziać, natomiast mam poczucie, że konkrety będą wiadome raczej pod koniec miesiąca. Tak to dla Was, kochani, wygląda i spójrzmy na finanse. W finansach dla Skorpionów mamy dwie główne historie. Pierwsza z nich może dotyczyć tego, że na początku stycznia zmaterializują się jakieś historie przeszłe, jakieś kwestie administracyjne, które być może Skorpiony chciałyby już na dobre rozwiązywać, natomiast tu mogą być jakieś blokady i ograniczenia. A drugi scenariusz jest taki, że być może nie wszystkim Skorpionom udało się domknąć kwestie finansowe z końcem dwa tysiące dwudziestego trzeciego i tutaj jakieś wydatki, jakieś finansowe trupy z szafy mogą wypaść, wypaść na początku stycznia i może to się przekładać na resztę miesiąca, która będzie Skorpionom upływać pod znakiem sprzątania tego bałaganu. Ale, kochani, spójrzmy na te karty pojedynczo. Ten początek stycznia może Skorpionom upływać finansowo pod kątem jakichś sądnych dni i to się różnie może materializować. Być może dowiecie się o tym, że macie jakieś większe wydatki, coś, o czym zapomnieliście, dostaniecie jakąś decyzję administracyjną, ale też właśnie możliwe są powroty jakichś kwestii, które do tej pory nie były rozwiązane, coś się tutaj może domykać, chcieć domykać pod kątem administracyjnym. Warto też, aby te skorpiony, które są w partnerstwach, zwracały uwagę na rozmowy o finansach, bo tutaj też może być jakieś napięcie związane z tymi kwestiami.
I w środkowej części stycznia mamy Królową Mieczy. Tu mogą się właśnie pojawiać jakieś kwestie administracyjne, urzędowe, być może kontrole. I wieść o takiej kontroli może Wam, kochani, w cudzysłowie podnieść ciśnienie na początku miesiąca, natomiast sama kontrola może się materializować w środkowej części miesiąca. Tutaj istotne mogą być też właśnie kwestie urzędowe, administracyjne, wszelka papierologia, ale też skorpiony mogą chcieć się konsultować z jakąś osobą w typie Królowej Mieczy, z kimś, kto ma być może w tych finansach i w organizacji kwestii finansowych doświadczenie. Natomiast całościowo też Wy, kochani, możecie chcieć używać tego swojego racjonalnego kawałka do uporządkowania swoich finansów. Przy czym, gdyby tak było, to pod koniec miesiąca możecie przechodzić przez jakąś fazę zwątpienia. Tutaj mamy trochę taką kartę związanych rąk, jakichś ograniczeń. Natomiast gdyby było tak, że to Wy sami negujecie te rozwiązania, które wcześniej zaproponowaliście, to sprawdzajcie ze sobą, czy to nie wynika z jakichś Waszych ograniczających przekonań, bo w tej ósemce mieczy bardzo często jest tak, że to my sami torpedujemy swoje własne pomysły ze względu na jakiś własny brak wiary. Natomiast patrząc na te karty, mam takie poczucie, że skorpiony mogą tutaj bardzo precyzyjnie chcieć się z finansów rozliczać, być może też w ramach jakichś finansów partnerskich. Tutaj może być takie podejście bardzo zero-jedynkowe, nakierowane na kalkulacje, na dane, a nie na emocje. I kochani, gdyby właśnie pojawiły Wam się jakieś blokady do realizacji powziętego planu, czy nawet do domykania różnych kwestii administracyjnych, jakichś finansowych przeszłych historii, to sprawdzajcie ze sobą, czy to jest obiektywna rzeczywistość, czy być może Wy się sami na jakimś etapie blokujecie. I to mogą być różne rzeczy, jak na przykład to, że no nie mam czasu jechać do urzędu, mimo że mam czas, żeby robić coś innego, co jest na przykład mało produktywne i mało istotne. To mogą być przekonania też z tego poziomu. Ale ta ósemka mieczy też może wnosić takie pragmatyczne rzeczy, jak to, że na przykład program do wystawiania faktur będzie miał błąd, jakiś przelew nie wyjdzie ze względu na aplikację bankową. Tu pod koniec miesiąca też w finansach mogą się jakieś ograniczenia pojawiać. Tak dla Was te finanse wyglądają i spójrzmy na wyzwania. Dziewiątka kielichów, królowa buław, czwórka buław. Patrząc na tą dziewiątkę kielichów na początku miesiąca, też w zestawieniu z dziesiątką buław, mam takie poczucie, że wyzwaniem dla części skorpionów może być aktywne Działanie, a nie prokrastynacja, kochani, bo w tej dziewiątce buław my mamy taką tendencję, żeby rozsiąść się wygodnie i nie działać aktywnie, szczególnie że tutaj też mamy królową buław, która ma wysoką dynamikę w negatywie, więc jakoś możecie mieć mniej energii, mniej prądu do popychania własnych spraw na początku stycznia. Natomiast jeżeli będziecie z tym zanadto zwlekać, to to się po prostu może zemścić i ten pierwszy tydzień pod koniec tygodnia może się zrobić gęsty i przyciężki, więc tutaj karty zachęcają mimo wszystko do działania. Ponadto ta dziewiątka buław też może wnosić zasiedzenie, więc drogi Skorpionie, być może rozejrzyj się po swoim życiu, zarówno osobistym, jak i zawodowym. Czy są obszary, w których się trochę zasiedziałeś, czy zasiedziałaś i nie jest to dla Ciebie na dłuższą metę wspierające. Może być też tak, że dla części osób będzie się materializowała osoba w typie starego kawalera. Ktoś taki będzie do Was tutaj w cudzysłowie podbijał, natomiast może to dla Was nie być atrakcyjne. Ta osoba też raczej nie jest nastawiona na długofalową relację, tylko na jakieś relacje bardziej romantyczne i przelotne. Coś takiego jest w kartach zarysowane. W wyzwaniach mamy też królową buław i tutaj w tej środkowej części stycznia skorpiony mogą przeżywać jakiś kryzys, jakiś spadek formy i to może być związane z niższą energią do działania, ale może być też tak, że w ogóle będziecie mieli jakieś wyzwania związane z waszym wizerunkiem, będziecie tutaj jakiś kryzys emocjonalny przeżywać w związku z własną atrakcyjnością, jakoś negatywnie tą własną atrakcyjność możecie przeżywać i to może być atrakcyjność pojmowana w takim sensie wyglądu zewnętrznego, ale też formy fizycznej, być może jakiegoś zadbania o zdrowie. Tu możecie mieć jakiś dołek, być może będziecie się sobie mniej po prostu podobać. Ponadto w wyzwaniach ta królowa buław też może wnosić, że problematyczne będą kobiety spod znaków ognistych, lew, strzelec, baran, to może być sąsiadka, to może być przyjaciółka, to może być siostra. Ktoś taki może być problematyczny, być może też ze względu na jakąś nierównowagę energetyczną. Taka osoba może być bardzo dynamiczna, może być jej wszędzie pełno i może chcieć Was, kochani, czy to wyciągać z domu, czy wyrywać z Waszego zasiedzenia. I to może być wyzwanie. I mamy też w wyzwaniach czwórkę buław i ta karta po pierwsze może odnosić do przestrzeni fizycznej. Być może w tej przestrzeni fizycznej, czyli w domu, w nieruchomości, w której mieszkacie, coś będzie na rzeczy i to się może różnie materializować. Od tego, że sąsiad będzie rem- robił remont, przez to, że zepsuje Wam się prysznic, płyta witroceramiczna, czy będą jakieś usterki, przez to, że ktoś będzie robił parapetówkę dwa lokale dalej, ale też może się to manifestować jako jakiś brak stabilności w styczniu. Być może będziecie mieli takie poczucie, że w pewnych obszarach brakuje Wam tutaj stabilności, bezpieczeństwa i że nie macie takiego miejsca, w którym czujecie się u siebie i jak w domu.
Ponadto może być też tak, że z jakiegoś powodu imprezy okolicznościowe, na które będziecie się wybierali pod koniec stycznia, też będą tutaj w wyzwaniach. Tak to dla Was, kochani, wygląda w tym rozkładzie na styczeń. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tej prognozy. Jak zawsze mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie i że ona z Wami zarezonowała. Jeśli tak, to dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie suba, zostawcie komentarz dla zasięgów. Zawsze jest mi bardzo miło, kiedy widzę ślady Waszej aktywności tutaj. Ponadto, jeżeli macie pytania, czy to o prognozę indywidualną, czy o relacje, o rozkład partnerski, o to, kiedy znajdziecie pracę, czy obecna praca jest lepsza, czy być może potencjalna oferta jest lepsza, pytanie o hajsy, czy inne pytania do moich kart, to zapraszam do kontaktu mailowego albo poprzez mój Instagram, Pani od Tarota. Odpowiadam szybko i sprawnie i na pewno coś ustalimy. Tymczasem jeszcze raz dzięki i do usłyszenia. Cześć!